Cześć, witajcie z pokładu Fiata 125p, rocznik, uwaga, 1969. Jedziemy sobie, zobaczcie, kto jest za kierownicą.
Witam.
Łukasz Wais, osoby, które go nie znają, polecam, link tutaj wrzucę gdzieś, link do filmu Fiat 125p GTJ, wyjątkowy Fiat, wyjątkowa osoba w postaci Łukasza. Łukasz, wydawałoby się, że masz jednego Fiata, Fiata GTJ i wystarczyłoby,
A jednak nie.
a jednak nie.
I przyznam się od razu, że ten samochód się pojawił u mnie dużo wcześniej niż ten biało-czerwony Fiat. I on jest punktem wyjścia dla mnie, jeżeli chodzi o Fiaty. Wyścigówka jest wyścigówką. Ona powstała po to, żeby spełnić marzenia. Mam nadzieję już niedługo, kiedy tylko pozwoli mi na to życie. On będzie startował normalnie w cyklicznych zawodach Mistrzostw Polski Wyścigów Górskich. Natomiast ten Fiat, oj, przepraszam, za duża góra przed nami. Ten Fiat to nie wyścigówka, także górki przestawiają. Natomiast on się pojawił u mnie, przyznam się wam szczerze, przypadkiem, bo ja naprawdę nie chciałem kupić tego samochodu. Zbierając materiały na GTJ, znalazłem ten samochód.
To jest, powiedzmy jeszcze raz, 1969 rok, czyli sam początek.
1 styczeń 69 roku. No grzechem było odpuścić taki egzemplarz. I przyznam się wam szczerze, że cieszę się jak małe dziecko, że po prostu go mam. Od zawsze go mam już u siebie. Jeździmy nim tylko sporadycznie na wycieczki, bawimy się nim, cieszy nas i całą naszą rodzinę. I
Dobra, a powiedz mi, od kogo go kupiłeś? To jest, jedziemy sobie teraz do Iwonicza, czyli stąd, skąd, tu gdzie mieszkasz.
tu gdzie mieszkam, tak, po prostu.
Tak, Iwonicz, okolice Iwonicz Zdrój, Krosno, jeżeli te osoby ktoś nie kojarzy. Ty go kupiłeś gdzie? Daleko po niego?
Ja go kupiłem w Krośnie. Nie, ja go kupiłem w Krośnie.
W Krośnie.
Nie oczekiwałem tego.
Mhm.
Jeździłem za samochodami po Krakowach, jeździłem za samochodami po Proszę pana, 2011, a może 12 rok.
Który to był rok, kiedy go kupowałeś? Ile mniej więcej lat temu? No, czyli to nie było rok temu, nie?
Nie tak dawno, ale też i nie tak dawno.
No, ale nie tak dawno.
<laughs>
10 lat temu.
Tak jest.
Kto nim jeździł?
To był samochód od starszego dziadzia, który trzymał go w garażu. Woził się nim sporadycznie. Zobaczcie na przebieg. To jest przebieg autentyczny w tym samochodzie.
Mhm.
Nie jest zniszczony, nie był nigdy zniszczony.
Zobaczymy zaraz. No.
Dlatego jak odpuścić taki egzemplarz i nie wziąć go do siebie do domu?
Okej, 30, dobrze widzę?
32 tysiące.
32 tysiące.
Tak.
No, też i stan tego samochodu wskazuje na to, że on nie jest bardzo wyeksploatowany.
Nie, nie jest wyeksploatowany. Naprawdę służy, jeździmy nim na zloty, na miłe niedzielne wycieczki.
Choć problem ma taki, że na pokład mogę wziąć tylko jeden fotelik dla małego dziecka. A dlaczego? Bo ten egzemplarz nigdy nie był wyposażony nawet w punkty mocowania pasów.
No tak, no bo nie mamy pasów. No właśnie.
Rok później, dopiero w 70 roku była zrobiona poprawka na nadwoziu samochodu, są wstawione tam z tyłu gniazda pod montaż pasów, natomiast ten nie ma. No na razie mamy jeden fotelik, więc dajemy radę.
Okej, okej.
<laughs>
Kupiłeś go, robiłeś przy nim dużo, czy to, no powiedzieliśmy, że w dobrym stanie był, ale czy musiałeś...
W dobrym stanie, tak. Nie, no to słuchajcie, jak samochód od starszej osoby był pobijany, porysowany, on jest przelakierowany cały, nie na jakichś zasadach tam spawania elementów, po prostu jest przelakierowany. Musiał być tam podprostowane,
Mhm.
podszlifowane miejsca, przelakierowany i cieszy, służy.
No dobra, i teraz to nie jest jedyny twój Fiat. O GTJ wspomnieliśmy, kto będzie chciał, to sobie zobaczy filmik, warto. Natomiast to jest taki samochód do jazdy, no na pewno nie rajdowej, nie? To jest takie weekend, zlot, przejechać się.
Nie, nie, nie. Nawet weekend, nawet nie przychodzą myśli żadne, żeby próbować nim cokolwiek się wygłupiać, czy bawić się inaczej niż to, na co zasługuje. Po prostu na miłe przejażdżki, na cieszenie jego osobowością.
Mhm. Mhm. Dobra, Łukasz, wróćmy teraz jeszcze do tego zakupu Fiata, bo mówiłeś, że ciężko odpuścić i się <laughs> zgadzam z tym, ciężko odpuścić 6.9 125p.
6,9. Tak, tak, tak.
Natomiast czy to była tylko kwestia, wiesz, samego rocznika, czy jeszcze jakiś może sentyment do tego samochodu? Do Fiata, ale klasyka.
Historię samochodu znasz. Jak go kupujesz, mniej więcej wiesz, co oczekujesz, znając historię samochodu.
Bo to jest, przepraszam, bo to jest jeszcze powiedzmy, jeżeli tego nie powiedzieliśmy, to jest czas, kiedy ty szukasz bazy do budowy wyścigowego, tak.
Ale modelu GTJ. Tak, tak, od początku. I słuchajcie, jest samochód, którego kiedyś się naoglądałeś, jeszcze za dziecko, tak?
Mhm.
I tak to było w moim przypadku. Ja chodziłem do garażu mojego wujka, zaglądałem przez drzwi, będąc małym brzdącem, i tam patrzysz, a tam ten taki śliczny chrom na tym samochodzie. No nie odpuścisz wzroku od tego i po tych kilkunastu latach szukasz modelu do budowy GTJ, patrzysz, no a tam stoi taki samochód, którego oglądałeś w dzieciństwie. No i jest.
Mhm.
<laughs> Model 69, ale początek produkcji. Zobaczcie. Punktem charakterystycznym do rocznika to, tak jak wspomniałem, nie ma punktów kotwicznych do pasów na tylnej kanapie. Nie możemy zamontować tam pasu bezpieczeństwa. Za tym, tak jak wspomniałem wcześniej, za czym idzie. Nie założymy fotelika, nie pojedziemy bezpiecznie z dzieciakami.
Samochody w tych latach <laughs> nie miały mieć obowiązków nawet lusterka po lewej stronie. On nigdy nie miał drzwi nawiercanych nawet pod to lusterko.
Mhm.
Tu nikt nic nie pachlował. One wyglądają tak od samego początku. Ani lewego, ani prawego. Lusterkiem wstecznym jest tylko to lusterko wewnątrz zamontowane. I tak zostało.
Mhm. Mhm. Tu jest naklejka do mnie z rocznicy światowych rekordów polskiego Fiata.
<laughs> Druga z Tichany. 12, faktycznie 12.
Tak. Pozdrawiamy.
Byłem pewien, że to 2011 rok, ale mylę się.
To 2011.
<laughs> Tak.
Dobra. Idziemy dalej. Coś jeszcze charakterystycznego?
O historii samochodu i o punktach charakterystycznych możemy opowiadać godzinami.
Mhm.
Jeżeli znacie historię, jeżeli chcecie znać...
No tak, nie jest nasz hamulce tarczowe.
A właśnie, to jest temat punktowy, o który się czepia i dużo ludzi ma o to problemy.
Mhm.
Słuchajcie, ja teraz nie żartuję, nie wiem, że nie muszę was kłamać. Na tym samochodzie, w tym miejscu, bo to jest naklejka już odtworzona. Natomiast tu jeszcze była naklejka ta, która była oryginalna, tylko już tak wyblakła, tak zniszczona, że trzeba było po prostu odnowić. I teraz wszyscy kleicie te naklejki, ale wiedzcie o tym, że one były klejone tylko w 69 roku i przez kilka miesięcy na początku 70 roku. Nigdy później te naklejki już nie występowały na samochodach. A wiecie, po co one się pojawiły? One się pojawiły po to, bo w 68 roku samochody wyjechały na ulicę i zaczęły się problemy. <laughs> Bo te samochody zatrzymywały się na miejscu, a wszystko prało ich po tyłkach, bo nie wyhamowywały samochody. Więc ktoś pomyślał, że trzeba coś pokazać wszystkim użytkownikom drogi, że jednak słuchajcie, no ten samochód się zatrzyma, jeżeli zobaczycie już światło stop przed sobą. Stąd ta naklejka. Później z tego zrezygnowano, bo już świat, Polska utożsamiała się z samochodem.
Mhm.
Wszyscy poznali ten samochód, wiedzieli, że faktycznie, że on hamuje.
Wiedzieli, że on hamuje szybciej niż Warszawa, Syrena.
Tak, tak, Warszawa, Syrena, Żuk, tak.
Tak.
<laughs>
Okej.
Opony to są tragiczne w tym samochodzie, takie po prostu są założone, no.
No ale powiedzmy, że wyjechałeś nim teraz po dłuższym postoju, nie?
Bo po dłuższym postoju, bo tak się składa, że właśnie to nie jest mój jedyny samochód, to nie jest mój jedyny Fiat i
No GTJ-em nie jeździsz na co dzień, ale nie jest to jedyny Fiat twój.
nie jeżdżę na co dzień. Nie jest to jedyny Fiat. Natomiast ten Fiat faktycznie to jest wyciągany tylko wtedy, kiedy masz ochotę w nim pojechać w te przysłowiowe słoneczne dni i naprawdę na jakieś fajne miejsce, spotkanie się z ludźmi, porozmawiać.
Mhm.
Szkoda nim więcej jeździć.
No szkoda, szkoda. Takich samochodów dużo już dużo nie zostało, nie?
Szkoda przebiegu, szkoda.
No wygląda bajecznie.
A najpiękniejsze w tych samochodach to jest ten zapach.
Tak, którego nie jesteśmy w stanie przekazać filmem póki co, nie?
<laughs> Charakterystyczny dla dużego Fiata.
Ale może kiedyś będzie taka technologia.
Najlepsze jest to, że jest tutaj właśnie powyciągane były fotele, do lakierowania zdjęta tapicerka.
Mhm.
Zakładasz to z powrotem i on znowu pachnie tak, jak pachniał przed rozbieraniem.
Mhm.
<laughs>
On ma czarną tapicerkę, nie?
Tak.
Jeszcze były czerwone.
Marzeniem moim była czerwona tapicerka w białym nadwoziu.
Czerwone.
Nie udało się. A samochód, o którym wspominałem wcześniej, ten mojego wujka, Jarek ma.
Mhm. Nie wiem, czy Jarek nie ma, nie?
Jarka samochody się podziwia z takim uśmiechem na ustach.
Jarek ma. <laughs>
Pozdrawiamy Jarka. Jarek jest mistrzem od dużych Fiatów, także szacun, po prostu szacun.
Tak.
Samochód mojego wujka był w tym charakterystycznym kolorze błękit turecki? Tak, błękit turecki.
Mhm.
I on miał tak samo wnętrze w tym samym kolorze, takim blado zielonym czy blado niebieskim. No, a ja mam taki. <laughs>
Dobra, i teraz jeszcze ciekawostka dla tych, którzy może nie mieli okazji jechać takim Fiatem, to stacyjka jest z lewej strony.
Z lewej strony.
Tak.
No, biegi są po prawej.
Właśnie, i biegi w kierownicy. To też jest rzecz, której trzeba się nauczyć, jak ktoś nie jeździł.
Próbujemy.
Proszę bardzo.
Działa. To co, jedziemy?
Działa, no to dobra. Jedziemy.
Zapraszamy w drogę.